A to... Aha.
Ostatni mecz? No numer na Tesli.
Weź drugiego, ja tego zrespię.
O, wariat. Wszyscy są w heavy.
No ile on ma życia? Dobra, otwieraj mi to. A idealnie jak przyszedłem za róg, to on tam był już. Skąd wiedziałeś?
Bo widziałem cię, nie zdążyłeś się zatrzymać. A masz... To zła magia!
Ja jednak... Chodź do dziś 13, tam przeżyjemy.
Na pewno nie.
Przepraszam! Przepraszam!
To już nie jest modne, to by było ciekawe.
W sensie w czasie, w którym nikt w to nie gra, masz na myśli, bo nie jest to nawet ciekawe, bo nikt nie gra w ogóle.
Tylko trzeba, właśnie, trzeba by było osoby znaleźć, żeby zagrać.
Jak już... Jak w Among Usa chcesz grać, to musisz z kimś.
No. Nas jest dwóch. Tak, żeby z 8 osób co najmniej zebrać. Czyli nigdy nie zagramy.
Demu no co jest?
Co?
Oślepiłem pieska chyba.
Chyba. Ale to tylko chyba.
Miałem hitmarka.
Oślepiłeś, to ty miałeś w tego, flasza. Znaczy w flesza. Wtyczkę flash miałeś, nie?
Kurwa, nie przeszedłem. A weź mi zabij. Nie, o dziwo. Co tam widzisz? Co tam widzisz?
Flagę widzi.
Dawaj, dawaj, pompuj w mnie. Ej, bo to plaga jest szybki!
HS mu zszedł, schował się. Wystraszył się, że nie ma już różowego. Nie zamykaj tego gate'a!
Zamykaj, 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 zamykaj! Czuwaj windę jak. Zabiłeś go?
Cześć.
Ej, dobra, zabiłem wszystkich z jaj! <laughs>
Nie, jeden został w tym, w gate'cie.
I domino poszło.
Tyber?
Jezus Maria, jak się wystraszyłem!
Czego? Warheada? To ja właśnie powiedziałem? Co się z tobą stało? Zdezintegrowałeś się?
I nagle spojrzałem na prawą stronę, bo patrzyłem na drugi monitor i widzę przez całą 049.
Ej, ale ty to mi nie pomagaj!
Ej, co z nim robimy? Ja możesz wejść, możesz wejść. Ja ci to rozwalę.
Ale to byś mi apteczki... Ja mam 16 HP!
Dawaj, zmieniaj go.
Granat. I wlazł prosto w granat.
Da, to zostało, bym mógł przejrzeć.
Ten serwer wygląda gorzej niż monitor pacjenta przy babciach.
<laughs> Skacze góra, dół. Niestabilny. Czasem zero jest nawet. Nie gorzej.
To jest żart, który byś mógł wrzucić w film.
<laughs>
To jest żart kategorii demonetyzacja, kolego.
Ja i tak mi nie płacą.
Do naukowca, nie? Pytam się, dlaczego mu robi krzywdę, to powiedział, bo lubię. No i klasa.
No nie, on odpalił na mnie prędkość.
Też pieniądze?
Dostał flesza, nie chcę.
Mogłeś zostać w środku, sorry.
Ojoj, przepraszam. Ojoj, przepraszam. Chłop wyciągnął pistolet, nie? Pistolet się szybciej wyciągnął niż moja broń. I wyrwałem trzy szybkie banie.
O, pies też jest. Przeładowuję.